Krypto Polska. Wiadomości ze świata kryptowalut. I tak, CryptoFights gra opuszcza Ethereum dla Bitcoin S V. I to jest właśnie ta gra jest oparta na blockchain i właśnie porzuca Enjina i Ethereum na rzecz Bitcoin S V. Dalej. X R P może zastąpić SWIFT. Dalej. Carrefour i Mango, sklepy, w których można płacić bitcoinami we Włoszech. I Crypto Refills ogłosił rozbudowę swojej sieci partnerów we Włoszech, umożliwiając płacenie bitcoinem, i należą do nich między innymi O V S, Mondadori, Sephora, Mango, Carrefour i Conad. W rzeczywistości firma dodała dziewięćset nowych globalnych marek i sklepów do swojego katalogu, z których ponad pięćdziesiąt jest specjalnie dedykowanych na rynek włoski. Ethereum Classic ma stać się w pełni kompatybilny z Ethereum po nadchodzącym hard forku, który odbędzie się trzeciego czerwca.